Witajcie w kolejnym odcinku Prosto z pieca. W tę świąteczną niedzielę zabiorę Was w uroczą podróż do Clockwork Rabbit, gdzie jako króliczka mechanik zmierzycie się z logicznymi łamigłówkami w steampunkowym świecie. Następnie przeniesiemy się do Synergy, gdzie zbudujecie osadę i zapewnicie dobrobyt mieszkańcom w dziwnym, niegościnnym środowisku. Dla fanów strategii mam Pax Augusta, w której staniecie na czele rzymskiej metropolii, dbając o jej rozwój i przetrwanie. Jeśli marzyliście o własnym biznesie hotelarskim, Sunset Motel pozwoli Wam przekształcić zniszczony motel w przytulną przystań dla podróżnych. A już niedługo spełnicie swoje motoryzacyjne sny w Car Dealer Simulator, kupując, naprawiając i sprzedając używane auta. A na deser jak zawsze czeka na Was nasza seria pięć do kwadratu z garścią ciekawych i niedrogich gier. A z racji tego, że odcinek publikuję w Wielkanocną niedzielę, życzę Wam zdrowych, radosnych świąt pełnych ciepła, spokoju i rodzinnej atmosfery. Odcinek rozpoczniemy od Synergy, w której wcielicie się w architekta osady w dziwnym, hipnotyzującym i niegościnnym świecie. Waszym zadaniem jest budowa miasta, który zapewni przetrwanie i dobrobyt mieszkańcom. Odkrywajcie, badajcie i eksperymentujcie. Dobrobyt waszej społeczności jest najważniejszy. Poznajcie środowisko i pomóżcie im się przystosować. Badajcie rośliny i otoczenie, a powstanie księga wiedzy, swoista instrukcja pozyskiwania zasobów, bezpieczeństwa i optymalizacji miasta. Pomoże to przetrwać i osiągnąć dobrobyt w harmonii z naturą. Odkrycia dadzą zaawansowane technologie, a rozwój kulturowy podniesie poziom społeczny. Dzięki wiedzy odblokujecie nowe budynki, takie jak bloki mieszkalne zamiast kopalń, czy domy kultury zamiast terminali surowcowych. Każdy nowy budynek i odkrycie ukształtuje przyszłość miasta. Rozmieszczajcie strategicznie budynki, tworząc dziewięć unikalnych dzielnic wokół placów. Wykorzystujcie premie dzielnicowe, zaspokajajcie potrzeby mieszkańców i zapewniajcie im dobre warunki do osiągnięcia sukcesu. Synergy swoją premierę miało szesnastego kwietnia. A dzień później małe łódzkie studio Onion Milk wypuściło na rynek ciekawą propozycję dla wszystkich, którzy czasem po prostu pragną się zrelaksować przy czymś uroczym i przyjemnym. W takim wypadku producent zaprasza do króliczego świata w Clockwork Town w grze Clockwork Rabbit. Dużo o tym tytule mówiłem w zeszłym odcinku, więc dziś jedynie nakreślę tematykę gry. Clockwork Rabbit czekają na Was ręcznie zaprojektowane zagadki na ponad dziewięćdziesięciu poziomach osadzonych w ośmiu unikalnych, różnorodnych światach. Każda z króliczych postaci posiada swoją własną, niepowtarzalną historię do odkrycia. Zachwyci Was uroczy styl graficzny inspirowany dziełami Alfonsa Muchy. A to nie wszystko, już nawet w wersji demonstracyjnej dostępny jest edytor poziomów, dający Wam możliwość tworzenia własnych, unikalnych wyzwań i dzielenia się nimi ze społecznością dzięki wsparciu mod kropka i o. Klimatu dopełnia oryginalna ścieżka dźwiękowa, dostępna również na platformach streamingowych. Jeśli napotkacie trudności, w opcjach znajdziecie system podpowiedzi, który naprowadzi Was na właściwe rozwiązania. A teraz kolejna gra z siedemnastego kwietnia. Pax Augusta zbudujecie własną starożytną metropolię w świecie Imperium Rzymskiego. Jako ambitny gubernator założycie nowe miasta na rzymskich rubieżach, zaczynając od małej osady. Wznosząc port i forum przyciągniecie mieszkańców. Z rosnących podatków sfinansujecie wydobycie surowców i budownię łaźni, teatrów czy szkół gladiatorów, dbając o potrzeby i rozrywkę obywateli. Planujcie imponujące dzielnice, handlujcie, wznoście monumenty i dbajcie o dobrobyt mieszkańców. Pamiętajcie jednak o wyzwaniach, pożarach, korupcji i Kaprysach cesarza. Zdolni gubernatorzy zyskają uznanie i możliwość zakładania kolejnych osad oraz ubiegania się o urzędy. Czeka na Was autentyczne planowanie urbanistyczne z historycznie dokładną architekturą. Miasto będzie rosło organicznie, a każda decyzja ma znaczenie. Handlujcie, stawiajcie czoła klęskom żywiołowym i politycznym intrygom. Eksplorujcie rozległy świat, kolonizujcie nowe tereny i budujcie różnorodne obiekty. Możecie grać w trybie sandbox lub w kampanii fabularnej inspirowanej historią. A od osiemnastego kwietnia możecie odkrywać uroki Sunset Motel, przystani dla zmęczonych podróżników. W tej wyjątkowej symulacji waszym zadaniem będzie przywrócenie blasku zniszczonym pokojom i zapewnienie uśmiechów gości. Przekształcajcie pokoje motelu, malując ściany żywymi kolorami, układając nowe płytki i dekorując stylowymi meblami, by zapewnić gościom komfort i spokój. Wykorzystajcie swoją kreatywność, mając pełną swobodę w projektowaniu każdego detalu, od pokoi przez strefy rozrywki aż po basen. Stwórzcie motel odzwierciedlający wasze unikalne wizje. Jako właściciele zarządzajcie zespołem, by zadowolić każdego gościa. Niech wasz motel stanie się gwiazdą hotelarstwa, miejscem, gdzie satysfakcja jest najważniejsza. Stwórzcie tętniące życiem przestrzenie rozrywkowe i orzeźwiający basen, gdzie goście będą mogli się zrelaksować i tworzyć niezapomniane wspomnienia. Stwórzcie miejsce, do którego podróżni będą chcieli wracać. W Sunset Motel macie szansę zbudować prawdziwe królestwo gościnności, gdzie każdy poczuje się komfortowo i mile widziany. I to była ostatnia na dziś propozycja. Tradycyjnie zapraszam więc do karty posty, gdzie możecie zagłosować na swojego faworyta w zabawie na premierę tygodnia. Ja zaś się spieszę z kolejnymi informacjami. czternastego kwietnia we wczesnym dostępie zadebiutowało Night is Coming. W tej strategicznej grze o przetrwaniu o świecie słowiańskich mitów poprowadzicie ocalałych przez nadciągającą ciemność. Budujcie osadę, zbierajcie zasoby i chrońcie się przed potworami nocy. Uczcie swoich ludzi rzemiosła i walki, eksplorujcie ziemię i odkryjcie sposób na odparcie zła. Zarządzajcie osadnikami, przydzielajcie im zadania i dbajcie o ich potrzeby. Rozwijajcie infrastrukturę, budujcie domy i warsztaty, szkolcie wojowników i wzmacniajcie obronę przed upiorami leszymi i innymi bestiami. Wykorzystajcie magię, by chronić swoich ludzi i walczyć z wrogami. Pamiętajcie, że noce stają się coraz groźniejsze, a ciemność coraz silniejsza. Będziecie musieli stawić czoła sługom księcia Welimira i bronić swojej osady. Zbierajcie zasoby, badajcie nowe technologie i rozwijajcie swoją osadę, aby przetrwać. Czeka na was dynamiczny świat ze zmieniającymi się porami roku i urzekającą muzyką. Czy uda się wam przetrwać nadchodzącą noc? A już za nieco ponad miesiąc, bo dwudziestego dziewiątego maja będziecie mogli spełnić swoje marzenia o sprzedaży używanych samochodów. W Car Dealer Simulator wcielicie się w ucznia Little Sama, ekscentrycznego właściciela z problemami w prowadzeniu biznesu. Waszym zadaniem będzie kupować tanio, naprawiać i sprzedawać z zyskiem. Jeśli się sprawdzicie, być może przejmiecie ten interes i wtedy wszystko będzie w waszych rękach. Rozwińcie firmę, która zaspokoi motoryzacyjne fantazje klientów, oferując auta na każdą kieszeń i te z najwyższej półki. Wypatrujcie okazji, zatrudniajcie najlepszych, dbajcie o obsługę i pomnażajcie zyski. Rozwijajcie swój biznes z każdym dniem. Kluczem do sukcesu są negocjacje przy zakupie używanych pojazdów. Szukajcie dobrych ofert i bądźcie nieugięci podczas ustalania ceny. Pamiętajcie, że nie wszystkie zakupione auta będą sprawne. Do ich transportu posłużą wam lawety.
Każdy samochód będzie wymagał diagnostyki i przygotowania do sprzedaży, napraw mechanicznych, blacharskich, lakierniczych i drobnych konserwacji, które podniosą jego wartość. Prezentując auto klientowi, wykorzystajcie triki, mycie, dobre zdjęcia i ciekawe ogłoszenie to wasi sprzymierzeńcy. Podkreślajcie zalety, pamiętając o wadach. Klienci kupują oczami, więc błysk lakieru, pełny bak i atrakcyjne fotografie są ważne. Dzięki zyskom rozwijajcie firmę, ulepszajcie narzędzia, warsztat i biuro. Zatrudniajcie pracowników, by zwiększyć efektywność. Mądrze zarządzajcie finansami i dbajcie o reputację. Bądźcie czujni, bo konkurencja i nieżyczliwi sąsiedzi nigdy nie śpią. Chrońcie to, co z trudem zbudowaliście. Fani Kingdom Come Deliverance dwa mają powody do radości. Najnowszy patch oznaczony numerem jeden kropka dwa kropka cztery wprowadza szereg poprawek i ulepszeń, ale przede wszystkim dodaje długo wyczekiwany Hardcore Mode. Jeśli czujecie, że dotychczasowa rozgrywka była zbyt łaskawa, to teraz czeka na Was prawdziwe wyzwanie. Hardcore Mode to nie tylko podniesienie poziomu trudności, to zupełnie nowe podejście do gry. Zapomnijcie o znaczniku waszej pozycji na mapie, nie będziecie mogli korzystać z szybkiej podróży, a kompas stanie się bezużyteczny. Od teraz nawigacja po piętnastowiecznej Bohemii będzie wymagała orientacji w terenie i polegania na lokalnych plotkach. Na samym początku rozgrywki w tym trybie będziecie musieli wybrać co najmniej trzy negatywne perki, które będą wam towarzyszyć przez całą przygodę. To nie tylko utrudnienie, to jeszcze głębsze zanurzenie w brutalnym i bardziej realistycznym świecie gry. Oprócz tego patch jeden dwa cztery przynosi także inne usprawnienia, takie jak zbalansowanie cen ziół u handlarzy, dodanie łysiny jako opcji fryzury dla Henryka, naprawianie migotania cieni, rzadkich crashów, problemów z modami i niedziałających poprawnie perków. Na Xboxie rozwiązano problem z niedostępnymi zapisami gry dla posiadaczy Gold Edition i Season Passa. Poprawiono także zachowanie N P C-ów i wyświetlanie interfejsu po ukończeniu niektórych zadań. Twórcy dziękują za wasze opinie i zapewniają, że to dopiero początek dalszego rozwoju gry. A teraz czas na serię pięć do kwadratu. Wytropiłem dla was pięć niesamowitych gier, które nie obciążą waszego budżetu, a zagwarantują świetną zabawę. Każdy z tych tytułów kosztuje mniej niż dwadzieścia pięć złotych. Miejcie oczy szeroko otwarte i śledźcie prosto z pieca regularnie, bo takie okazje mogą szybko zniknąć. Zobaczcie sami, jakie skarby dla was wyszukałem w tym tygodniu.
A na Epiku do zgarnięcia jest między innymi Botanicula, w której wyruszycie w pełną humoru przygodę stworzoną przez mistrzów z Amanita Design, znanych z Machinarium i serii Samorost we współpracy z czeskim zespołem D V A. Poznajcie pięciu małych drzewnych przyjaciół, którzy podejmują się niebezpiecznej misji. Muszą uratować ostatnie nasiono swojego drzewa, zaatakowanego przez złowrogie pasożyty, zanim będzie za późno. Botanicula to odprężająca rozgrywka idealna dla każdego, zarówno doświadczonych graczy, jak i ich bliskich, rodzin, a nawet seniorów. Czeka na Was ponad sto pięćdziesiąt szczegółowych lokacji kryjących setki zabawnych animacji i mnóstwo ukrytych dodatków do odkrycia. Całości dopełnia wielokrotnie nagradzana unikalna muzyka zespołu D V A. Przekonajcie się sami, dlaczego Botanicula zdobyła uznanie krytyków i graczy na całym świecie. Jeśli jesteście zainteresowani tym tytułem, to pamiętajcie, że możecie go przypisać do swojego konta na Epic Games Store jeszcze do czwartku dwudziestego czwartego kwietnia do godziny siedemnastej. W tym odcinku czeka na Was podwójne rozstrzygnięcie. Poznamy Wasze decyzje z dwóch ostatnich ankiet, jednakże ze względu na okres przedświąteczny muszę część materiału nagrać wcześniej, więc nie przeczytam Wam wyników, a wszystko zobaczycie na planszach, które wmontuję na ostatnią chwilę. I na dziś to tyle. Jeszcze raz życzę wszystkim zdrowych i spokojnych świąt. Bardzo dziękuję za uwagę i już zapraszam na kolejny odcinek z jeszcze ciepłymi premierami, które jak co tydzień wyciągam dla Was prosto z pieca. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!